Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy w kolejnym dniu naszych rorat. Gromadzimy się przy ołtarzu. Jak przed chwilą mogliście zobaczyć, procesyjne wejście rozpoczynające się z przedsionka zakrystii rozpoczyna się dzwonem. Słyszymy dzwon, który mówi: powstań. Zaraz zacznie się najważniejsze twoje spotkanie. Kapłan z ministrantami, z lektorami przed tabernakulum przyklęka. Podchodząc do ołtarza, całuje go, żeby okazać szacunek. Później znak krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zapraszam Pana Boga w trzech osobach do tego, co się będzie działo. Słowa Pan z wami. Kapłan przypomina, że Pan Bóg jest obecny na mszy świętej z nami. Te słowa można inaczej też wypowiedzieć. W mszale, w księdze, którą mam przed sobą, mszał to jest księga, z której celebruje się Najświętszą Ofiarę Eucharystię, czyli ten nasz cud nad cudami. Można użyć słów miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Można użyć słów łaska i pokój od Boga naszego Ojca, od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. Można użyć słów łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami. Albo słów łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami. Na Pan z wami, na te wszystkie słowa odpowiada się i z Duchem Twoim. Będziemy poznawać to, jak ta msza święta wygląda. To, o czym teraz powiedziałem, to są obrzędy wstępne. Będziemy mówić też o liturgii słowa, o liturgii eucharystycznej, o liturgii obrzędach zakończenia. Ta Eucharystia może być też celebrowana w sposób uroczysty. Wtedy przez Kościół wychodzą ministranci, lektorzy, księża. Ktoś na przedzie niesie kadzidło, ktoś niesie krzyż, ktoś niesie świecę, ktoś niesie ewangeliarz. Trudne słowa. Pozwólcie, że Szymon, nasz specjalista, opowie wam, o co w tym chodzi.
Witajcie. Ja bym chciał właśnie, tak jak wcześniej ksiądz zapowiedział, opowiedzieć Wam o różnych symbolach związanych z mszą świętą. Pierwszym z nich będzie kadzidło, które prowadzi procesję w czasie uroczystych mszy świętych. W kadzidle mamy Zioła narzucone na rozżarzone węgielki, które tworzą dym pnący się do góry, co ma symbolizować nasze wznoszone do Boga modlitwy. Kolejnym elementem takich właśnie znaczących przedmiotów w czasie mszy świętej są świece, które są najprościej mówiąc symbolem tego, że Bóg jest światłem. Kolejnym elementem jest krzyż, który symbolizuje nasze zbawienie i przypomina nam o tym, że Jezus umarł za nas na krzyżu i odkupił nasze grzechy. No i ostatnim elementem jest Ewangeliarz, który właśnie tutaj stoi, zawsze na mszy. Jest on niczym innym jak zbiorem fragmentów Ewangelii, które są czytane w czasie mszy świętej. Może on być również wynoszony uroczyście w czasie różnych takich specjalnych mszy świętych.
Dziękujemy drodzy, dziękujemy dzieciaki, młodzieży, wszyscy ci, którzy nas oglądaliście za kolejne spotkanie. Do zobaczenia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pamiętajcie o maseczkach i żeby ciepło się ubierać. Do zobaczenia.